Siemano, witajcie, z tej strony Wojan i dzisiaj jesteśmy w kolejnym odcinku, w którym będziemy wrzucać ciekawe rzeczy do akwarium wypełnionego wodą. Na dzisiaj przygotowaliśmy sobie m.in. chipsy, które pod wodą po prostu sprawimy, że wybuchną. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Do tego mamy racę, wyobrażacie sobie, odpalimy racę pod wodą. Poza tym wrzucimy tabletki musujące również do wody. Zobaczymy, jak to w slow motion będzie wyglądało. Mamy również balony z kolorowym barwnikiem, różne kolory są, żółty, jakiś taki różowy, czerwony. I owe balony przebijemy właśnie pod wodą. I mamy bohatera dnia, uwaga, gaśnica. <laughs> Zobaczymy, jak zachowa się gaśnica pod wodą. Generalnie gaśnica, wiadomo, gasi się ogień. My w tym przypadku będziemy gasić wodę. Wiem, to dziwnie brzmi, ale takie właśnie dziwne filmy są tutaj na kanale, także subskrybujcie, kliknij w ten czerwony przycisk subskrybuj, tak czerwony jak ta gaśnica. Następnie w dzwoneczek, który obok niego jest, aby was nic kompletnie nie ominęło, ponieważ będziemy wrzucać jeszcze ciekawsze rzeczy do tego akwarium. Dobra, myślę, że możemy zaczynać. Pierwszą rzecz, którą sobie tam wrzucimy, jestem mega ciekaw, co się stanie, kiedy nasze chipsy wybuchną. Sami pewnie zastanawiacie się, to pewnie nic ciekawego. Wyobraźcie sobie, że chipsy w środku pokruszyliśmy, są skruszone na taką lekką miazgę, więc przesypiemy sobie je tak, ciśniemy je mocno, tak właśnie w ten sposób, włożymy pod wodę i teraz zobaczymy, co się stanie, kiedy je mega mocno ściśniemy, tak, że aż wybuchną. Dobra, lecimy z tematem, uwaga. Ło, ty, co tu się wydarzyło? <laughs> Okej. Myślałem, że to będzie gorzej wyglądało, a to już na wstępie coś takiego? Naprawdę, dobra. Sprawdzimy sobie jeszcze kolejną paczkę, czy wybuchnie tak samo spektakularnie. Uwaga. Dobra, mamy pod wodą i teraz znowu ściskamy mega mocno. Ło, <laughs> jak ten bąbel, taki ogromny, soczysty bąbel wynurza się z tej podwody. To jest tak satysfakcjonujące. Niestety zostało nam tutaj bardzo dużo chipsów. Znaczy może nie aż tak dużo, ale trochę ich jest, trzeba będzie je znowu wysprzątać. Okej, muszę zobaczyć, jak to wyglądało w slow motion, więc teraz zobaczycie moją reakcję. Dobra, puszczamy to w slow motion, ja muszę to zobaczyć, jak to wyglądało, jak to się prezentowało. Dobra, ściskam te chipsy, już widzę, że z całej siły napieram i uwaga, BUM! I to, o, jaki ten strumień powietrza, który się wynurza z wody, wygląda tak kozacko. Nie spodziewałem się, że na samym początku będzie tak ciekawa rzecz. Myślałem, że te chipsy tak szczerze po prostu leciutko wybuchną i to będzie wszystko. Ale jak widzieliście, zapowiada się naprawdę ciekawie, także oglądajcie do samego końca. Jak widzicie, zostało tutaj mega dużo jakiegoś dziwnego, głupiego brudu. No i mam nadzieję, że nie trzeba będzie wymieniać wody, bo jak widzicie, jest jej tutaj trochę sporo, nie chcemy tyle wody marnować, więc postaramy się wyrzucić te tutaj kawałki chipsów. Jakoś sobie z tym poradzimy. O, proszę, tutaj. Musimy oszczędzać wodę, bo słuchajcie, mamy tutaj jeszcze dużo rzeczy do wrzucenia. Między innymi balony z barwnikiem, które całe zabarwią tą wodę i wtedy dopiero trzeba będzie ją wymienić. Skoro już były chipsy, teraz zajmiemy się właśnie balonami z wodą. Udało nam się tak mniej więcej wyczyścić to akwarium, więc nie musimy wymieniać wody. Teraz po prostu rozbijemy te balony z wodą i wtedy nasza woda zmieni kompletnie kolor. Nie mogę się doczekać tego, jak to będzie wyglądało w slow motion. Mamy igłę, mamy balony, przenosimy się do rozbijania. Chlup.
Plup. Oj, to będzie dobre, co nie? To będzie dobre. <laughs> Mam przygotowaną igłę i w tym momencie musimy naprawdę szybko przebić wszystkie balony, bo jeżeli rozwalimy jednego, no to wiadomo, on zafarbuje wodę i nie będzie takiego ciekawego efektu. Więc naprawdę musimy się pośpieszyć. Dobra, lecimy z pierwszym balonem. Uwaga. Wow, dobra, dalej. Okej, okej. Okej, ty, no wygląda to całkiem fajnie. Wow, dobra, nie wiem, czy to dobrze wyszło, musimy to zobaczyć na slow motion. Także teraz przechodzimy do reakcji. Okej, no powiem wam, że troszeczkę się martwię, że to nie wyszło tak, jak planowaliśmy. No zobaczmy, jak to wyszło właśnie w slow motion. Dobra, przykładam igłę i jest przebicie. Okej, pierwszy balon mega fajnie wyszedł, naprawdę. Pierwszy balon kozacko, drugi niebieski, no już tak nie za bardzo. Już tutaj zaczyna woda kompletnie zmieniać kolor, nic nie widać. Okej, ostatni, nie, to jest przedostatni balon. Jeszcze próbuję wzmącić tą wodę tak troszeczkę, żeby się rozeszła. Lekkie boom widać. Myślę, że nie ma akurat takiego super ekstra beznadziejnego efektu. Wyszło całkiem dobrze. Ten trzeci balon dosyć dobrze było widać. No i ostatni przykładałem do ściany naszego akwarium. Zobaczymy, czy to coś dało w ogóle. No i przebicie. Powiem wam, ten ostatni już nie był tak spektakularny, ale najlepszy był ten pierwszy, no i na moje oko chyba ten trzeci, bo ten trzeci miał mega wyrazisty kolor. Ogólnie planowaliśmy, że wyjdzie to lepiej, ale nie wyszło tak beznadziejnie, jak myślałem, kiedy rozbijałem w tym momencie baloniki. Slow motion wszystko naprawi. No i niestety tutaj nie obejdzie się bez wymiany wody. Jeżeli chcemy dalej prowadzić ten odcinek, musimy koniecznie wylać tą wodę i wlać nową, żeby idealnie było widać efekt kolejnej rzeczy, którą tutaj włożymy. Udało nam się idealnie wyczyścić akwarium, dodatkowo wypełniliśmy je nową wodą, jest krystalicznie czysta, więc teraz będziecie mogli wszystko zobaczyć bez żadnych zacieków i tak dalej. Wszystko jest na plus. I pewnie teraz zastanawiacie się, co my tam do środka tym razem wrzucimy? Już wrzucaliśmy takie porąbane rzeczy, teraz mamy jeszcze bardziej porąbaną rzecz. A kolejną rzeczą będzie raca. Możecie sobie wyobrażać, jak to będzie wyglądało. Myślę, że wielu z was już racę otwierało, wie mniej więcej, jak to wygląda, na jakichś urodzinach, na tortach się to dawało, ale pod wodą, no to musi na pewno spektakularnie wyglądać. Dlatego dzisiaj akwarium jest naszym tortem i odpalimy sobie na nim racę. <laughs> Okej, czas na podpalenie. Ale to będzie genialne, uwaga. Ło. Drugi. Okej, i do wody! Wow, słuchajcie, ej, ogień, woda, to nie jest za bardzo dobre połączenie. Jestem ciekaw, jak to wyglądało na slow motion. Powiem wam serio, spodziewałem się ewidentnie czegoś innego, więc teraz macie przynajmniej bardzo pożyteczną informację na przyszłość. Wiecie, co się stanie z flarami, kiedy włożycie je do wody. Na pewno wam się to przyda, na pewno. Nie dziękujcie. Woda na szczęście nadal jest czyściutka, nie trzeba jej wymieniać. Nic się z nią złego nie stało, więc teraz spokojnie możemy ją używać dalej. A co będzie dalej? Tym razem przygotowaliśmy tabletki musujące. Wiadomo, wszyscy wiedzą, jak działają tabletki musujące, ale zobaczycie to w slow motion, więc myślę, że opłaca się oglądać.
Mamy nasze tabletki musujące. Póki co zaczniemy z białymi, one nie powinny za bardzo zabarwić wody, ale mamy również innego koloru. Może coś się wydarzy. Może woda nagle zmieni kolor. Zobaczymy. Myślę, że już można spokojnie je tutaj wrzucać. Lup, lup. Okej, jak to wygląda w slow motion? Kolejne, dobra, i następne jeszcze. Nie poddajemy się. Jazda. Ej, to wygląda z dołu kozacko. Uniosły się, dobra, ty. Ale to jeszcze nie wszystkie tabletki, które mamy. Uwaga, wrzucamy je. Cyk, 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 cyk. Okej. Jak to wygląda? Czekaj, muszę spojrzeć od tej strony. Wow. No fajnie to wygląda. W akwarium tyle tabletek musujących. Zaraz zobaczymy, jak to wygląda w slow motion. Dobra, czas na najciekawszą rzecz, czyli spowolnione tempo. Dobra, wrzucam pierwsze dwie tabletki. Trzecia wpadła. No i te bąbelki jak lecą, co nie? Ładnie to wygląda, serio. Ale teraz sięgam po kolejne tabletki musujące i wrzucam. Wow, jak tutaj się nagle robi. Ole, ogrom bąbelków. <laughs> Kto lubi bąbelki? Można powiedzieć brzydko bąbelki, tak wkurzonym głosem? Bąbelki. No nie da się. Dawaj, ja chcę zobaczyć, jak wrzucam wszystkie naraz. Okej, teraz wrzucam. Teraz wrzucam, wlatują i siup. Leci, musuje, pięknie. Przyszedł czas na bohatera dzisiejszego odcinka, czyli gaśnicę. Czerwoną gaśnicę, tak jak przycisk subskrybuj, także klikajcie mordyczki. No i teraz zgasimy tą wodę. <laughs> W tym momencie, słuchajcie, zaprezentuję wam, jak działa gaśnica, abyście i wy mogli z niej skorzystać. Oczywiście nie pod wodą, ale tak normalnie. Odbezpieczacie tutaj, cyk. <laughs> O, dobrze, pykło. Lekko zabulgotało, słyszę tam. No i ściskacie z tej strony. Wow. <laughs> Okej. To będzie dobre, <laughs> okej. No i teraz dajemy do wody, co nie? To będzie ciekawe. Zobaczcie, tutaj jest taka chmura, to co dopiero stanie się z wodą. Ja myślę, że to dosłownie przez 2 sekundy będzie coś tutaj widać, a później już nic. Więc musimy z tego mocno skorzystać. Miejmy nadzieję, że to zadziała. Dobra, słuchajcie, lecimy. Dajemy pod wodę i... Wow, ty, co to się dzieje? Okej. Wow. Ej, już przestało lecieć. Czy zepsuliśmy? No chyba już. No ładnie. Nie poradziliśmy sobie z pożarem pod wodą. Niestety zepsuła się. No nie. Zepsuliśmy gaśnicę. Pięknie. No, myślałem, że chociaż dłużej wytrzyma, ale tak czy siak idealnie to wyglądało pod wodą. Więc teraz zobaczymy, jak to wyglądało w slow motion. Tak czy siak z wody, jak widzicie, znowu nic nie zostało. Ej, ale wow. To trochę czuć, jakby taka mąka w wodzie i się ciasto robiło. <laughs> To co? Co pieczemy? Jaki placuszek komu podać? <laughs> Dobra, sprawdzamy slow motion. Słuchajcie, odkryliśmy, że kiedy tak włożycie rękę, patrzcie na to. Wow, zobaczcie, co się z nią robi.
I teraz pomyślicie, ej, wyciągnę, będę miał mokrą rękę. Uwaga, ale tak nie jest. Ręka jest praktycznie sucha. Można to spokojnie stąd strzepać, nic na niej praktycznie nie zostaje i to jest tak satysfakcjonujące. W ogóle ta woda pod tym tak fajnie wygląda. Serio. Ta gaśnica po prostu jakby zostaje na tej ręce i osłania ją przed wodą. Woda tam praktycznie w ogóle nie dociera. Teraz to szczepiemy stąd, patrzcie na to. Wow, jak to musi w slow motion wyglądać. Dobra. Okej, mamy gaśnicę, wkładam ją do wody i uwaga. Dobra, i teraz wypuszczam ją. Na początku są takie mini lekkie bąbelki, już myślałem, że nie zadziała, a tu nagle BUM! I wszystko wpadło, co nie? Leci cała ta piana z tej gaśnicy, proszek cały i to wszystko tak unosi się na powierzchnię, wychodzi na górę, ale to kozacko wygląda. Potem myślałem, że już tego nie widać i wyciągnąłem, ale jednak było tam jeszcze sporo miejsca na to, żeby zrobić kolejne slow motion. Słuchajcie, to by było na tyle, mega się jaram tymi odcinkami, także jeśli chcecie takich więcej i jeżeli też się jaracie, zostawcie teraz łapeczkę w górę, 20 tysięcy łapek w górę i lecimy z kolejnym takim odcinkiem. Pamiętajcie o subskrypcji, klikajcie w czerwony przycisk subskrybuj, następnie w dzwoneczek, który obok niego jest, aby nic was nie ominęło. Możecie również wbijać na mojego Instagrama, karta w prawym górnym rogu, wiadomo, tam dostajecie przedwcześnie informacje. A ja już się z wami żegnam, trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!